Jest nagrana reklama, w której kilka pań, w tym modelka Ania Rubik, udają nauczycielki w szkole i zapraszają i reklamują, żeby brać to szczepienie, chronić swoje dziecko. Teraz chciałam się pani urzędniczki zapytać, bo to jest przestępstwo, bo to jest, proszę pani, przestępstwo. To jest super zadbane, najlepszej kategorii badania, opinie, kontrole, sprawdzanie. Proszę państwa, gdzie wy jesteście? Żadnych refundowanych leków nie wolno reklamować. Nie wolno reklamować żadnych dla dzieci. A wy to robicie w szkołach. Gdzie wy urzędnicy jesteście, przepraszam, i GIF-u, i Urzędu Kontroli. Gdzie wy jesteście? Co wy robicie? Przecież to jest przestępstwo.
Proszę Państwa, dzisiaj sprawdzałam amerykańską bazę VAERS. Jest to baza, do której zgłaszane są niepożądane odczyny poszczepienne w Stanach Zjednoczonych po różnych szczepionkach. Sprawdzałam tą bazę odnośnie danych dotyczących tylko szczepionki przeciwko HPV. I proszę Państwa, na dzień dzisiejszy jest tam zanotowanych 640 zgonów. 640 zgonów u osób, które przyjęły szczepionkę przeciwko HPV. Ogólnie powikłań zgłoszono, proszę Państwa, 77 693, w tym bardzo ciężkich powikłań 11 659. Chcę tutaj dodać, że do amerykańskiej bazy VAERS jest zgłaszany około 1%. Są na to badania naukowe. Wszystko, o czym tutaj powiem, mogę dostarczyć na to dokumenty i badania naukowe. Więc do bazy VAERS są zgłaszane około 1% wszystkich zdarzeń, więc te liczby, żeby te dane statystyczne były w miarę miarodajne, należy, proszę Państwa, pomnożyć przez liczbę 100.
Drodzy Państwo, do nas do fundacji zgłaszają się osoby, które są bardzo zaniepokojone tym, że odbiera się ich prawa jako rodziców, zaniepokojone indoktrynacją w szkołach odnośnie właśnie tematu szczepień. Zgłaszają się osoby, które mają świadomość, że dzisiaj to jest HPV, ale zaraz to będą inne szczepienia, bo fajnie jest zarabiać pieniądze i fajnie jest po prostu znaleźć rynek zbytu szybki, masowy i jeszcze wspierany przez instytucje państwowe. I <clears throat> te osoby pytają, skoro szczepienia są tak skuteczne i bezpieczne, po co jest przymus szczepień? Skoro wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazują, że to jest bezpieczne, że powikłania są rzadkie, i niewielkie, skoro to, co się dzieje po szczepieniu z dzieckiem złego, nie ma żadnego związku ze szczepieniem, za to, co się dzieje dobrego, zawsze ma związek ze szczepieniem. Skoro wszyscy mają to zobaczyć jako oczywistość, to po co jest ten przymus? I drugie pytanie, które się zawsze pojawia, dlaczego jest redystrybucja odpowiedzialności? Skoro to ryzyko jest tak niewielkie, dlaczego ta redystrybucja odpowiedzialności zachodzi? Dlaczego mają rodzice swoim podpisem potwierdzać, że biorą na siebie odpowiedzialność za zaszczepienie dziecka?
Więc my nie mamy do czynienia z instytucjami, które właśnie realizują tą zasadę, tylko mamy do czynienia tak naprawdę, my jesteśmy my obywatele, a tam po drugiej stronie nie są instytucje, tylko są, tam już siedzą koncerny farmaceutyczne. I właśnie pani profesor Jackowska jest dobrym przykładem tej sytuacji, mianowicie w trakcie pełnienia funkcji konsultanta krajowego do spraw pediatrii, to jest po prostu przerażające, wykonywała zlecenia dla koncernów farmaceutycznych i pani profesor, ja dobrze pamiętam, pani profesor też prowadzi badania, po prostu prowadzi eksperymenty szczepionkowe na polskich dzieciach, tak? W trakcie pełnienia funkcji konsultanta krajowego. To jest do tego stopnia już, ten system jest już do tego stopnia przejęty przez koncerny farmaceutyczne, że takie sytuacje w ogóle mogą się odbywać, że konsultant krajowy, czyli osoba, która narzuca cały trend w danej dziedzinie, po prostu jest pracownikiem koncernów farmaceutycznych, których celem jest zysk.